Śnieg padał na wieś górską jak biały całun, okrywając każdą chatkę, każdy płot, każdą drogę prowadzącą do tej zapomnianej przez Boga wioski w głębi Karpat. Katarzyna Nowak patrzyła przez małe okno swojej izdebki na białą pustynię za progiem. Jej oddech pozostawiał mglistą plamę na szybie. Trzy lata minęły, odkąd Stefan umarł w tej samej izbie, a ludzie wciąż szeptali jej imię jak przekleństwo. W każdym kościelnym dzwonie słyszała oskarżenie, w każdym spojrzeniu sąsiadów widziała strach. Była kobietą, która według nich przynosiła nieszczęście. Kobietą, której dotyk oznaczał śmierć. Jej ręce, które kiedyś pieściły męża, teraz drżały przy każdej czynności, jakby same w siebie wątpiły. Co się stało tamtej nocy, kiedy Stefan krzyczał i drgał w gorączce, zanim na zawsze zasnął? Czy naprawdę była winna? Czy może jej miłość była przekleństwem, które zabiło jedynego człowieka, który ją kiedykolwiek pokochał? Myśli te krążyły w jej głowie jak wichura za oknem, bezlitosne i zimne. Wieś górska była miejscem, gdzie tradycje były silniejsze niż prawda, gdzie strach był silniejszy niż rozum. Babcia Zofia, najstarsza kobieta w wiosce, mówiła wszystkim, że Katarzyna nosi w sobie złego ducha, że każdy mężczyzna, który się do niej zbliży, umrze w męczarniach. Ludzie słuchali każdego słowa starej kobiety, jakby były Ewangelią. Nawet ojciec Wojciech, dobry człowiek o wielkim sercu, nie potrafił się przeciwstawić temu przesądowi. Katarzyna żyła teraz w izolacji, utrzymując się z szycia i haftu, ale nawet to robienie stawało się coraz trudniejsze, bo kobiety bały się przynosić jej tkaniny, obawiając się, że przekleństwo przeniesie się na ich rodziny. Jedyną osobą, która jeszcze z nią rozmawiała, była Małgosia, jej dawna sąsiadka, ale nawet ona robiła to ukradkiem, gdy nikt nie patrzył. Zimowe wieczory były najgorsze, kiedy ciemność opadała na wioskę jak ciężka koldra, a Katarzyna zostawała sama ze swoimi myślami i wspomnieniami. Słyszała wtedy głos Stefana, jego śmiech, jego obietnice o wspólnej przyszłości, o dzieciach, które mogliby mieć. Wszystko to zostało pogrzebane razem z nim na wiosennym cmentarzu. Czasami myślała o ucieczce, o opuszczeniu wsi górskiej na zawsze, ale dokąd miała pójść? Była kobietą bez rodziny, bez pieniędzy, bez nadziei. Poza tym w głębi serca wierzyła, że może ludzie mają rację. Może rzeczywiście była przeklęta. Może jej miłość była trucizną, która zabiła Stefana. Ta myśl była najgorszą ze wszystkich, bo oznaczała, że nigdy więcej nie będzie mogła kochać, nigdy więcej nie zazna ciepła ludzkiego dotyku, nigdy nie usłyszy słów czułości skierowanych do siebie.
Była żywym duchem, widmem wędrującym po ziemi między życiem a śmiercią, między miłością a przekleństwem. Wichura szalała tej nocy jak rozwścieczone zwierzę, uderzając w okna i drzwi z taką siłą, że całe chaty trzęsły się w posadach. Katarzyna obudziła się od głośnego walenia w jej drzwi, dźwięku, którego nie słyszała od miesięcy. Kto mógł szukać schronienia u przeklętej kobiety w środku nocy? Jej serce biło szybko, gdy powoli podeszła do drzwi, każdy krok odbijał się echem w pustej izbie. Za drzwiami słyszała męski głos, głęboki i ochrypły od wiatru. Proszę pani, szukam schronienia przed burzą. Jestem podróżny i nie znajdę już dziś żadnego miejsca. Katarzyna zawahała się. Jej ręka drżała na zasówce. Wiedziała, co znaczy otworzyć te drzwi. Wiedziała, że rano cała wieś będzie mówić o mężczyźnie, który spędził noc w domu przeklętej wdowy. Ale człowiek na zewnątrz mógł zmarznąć na śmierć w taką noc. Czy mogła pozwolić, by ktoś zginął pod jej progiem? Czy to nie byłoby jeszcze większym przekleństwem? Otworzyła drzwi. Przed nią stał wysoki mężczyzna około trzydziestu pięciu lat, z ciemnymi włosami pokrytymi śniegiem i zmęczonymi, ale życzliwymi oczami. Nosił skórzaną torbę na ramieniu i drewniany kufer u stóp, narzędzia cieśli widoczne pod połą płaszcza. Nazywam się Tomasz Kowalski, powiedział, kłaniając się z szacunkiem. Jadę do Krakowa, ale ta burza zaskoczyła mnie w drodze. Katarzyna cofnęła się, pozwalając mu wejść, ale nie odezwała się ani słowem. Obserwowała go, gdy rozglądał się po jej skromnym mieszkaniu, spodziewając się zobaczyć w jego oczach ten znajomy strach, to rozpoznanie, które zawsze pojawiało się, gdy ludzie realizowali, kim ona jest. Ale tego nie było. Tomasz patrzył na nią z wdzięcznością i ulgą. Nic więcej. Jestem pani bardzo wdzięczny, powiedział, zdejmując mokry płaszcz. Czy mogę zapytać o imię mojej wybawczyni? Katarzyna otworzyła usta, ale słowa utkwiły jej w gardle. Jak długo minęło, odkąd ktoś zapytał ją o imię, nie po to, by ją przeklinać, ale by okazać uprzejmość. Katarzyna, wyszeptała wreszcie, jej głos brzmiał obco po tak długim milczeniu. Tomasz uśmiechnął się, ciepły uśmiech, który rozświetlił jego twarz zmęczoną podróżą. Piękne imię dla pięknej kobiety. Czy mogę zapytać, gdzie znajduje się pani mąż? Chciałbym mu podziękować za gościnność. Katarzyna poczuła, jakby ktoś uderzył ją w żołądek. Słowa uwięzły jej w gardle jak kamienie.
Jak mogła mu powiedzieć? Jak mogła wyjaśnić, że jej mąż nie żyje, że ona jest tą przeklętą wdową, o której prawdopodobnie usłyszy rano od mieszkańców wioski? Mój mąż nie żyje, powiedziała cicho, spuszczając wzrok na podłogę. Spodziewała się, że Tomasz natychmiast zmieni się, że strach pojawi się w jego oczach, że znajdzie pretekst, by wyjść mimo burzy. Ale on tylko pokiwał głową ze smutkiem. Przykro mi z tego powodu. To musi być ciężkie, zwłaszcza w takiej małej wiosce. Jego głos był pełen współczucia, nie strachu. Nie zadał więcej pytań, nie szukał szczegółów, nie oskarżał. Po prostu przyjął jej stratę jak naturalne nieszczęście życia. Katarzyna poczuła coś, czego nie czuła od lat. Została potraktowana jak zwykła osoba, jak kobieta godna szacunku i współczucia, nie jak potwór z lokalnych legend. Świt nadszedł powoli, jakby nawet słońce wahało się przed oświetleniem tej niepokojącej sytuacji. Katarzyna obudziła się na swojej ławie, gdzie spędziła noc przykryta starym kocem, podczas gdy Tomasz spał przy kominku na posłaniu z siana. Przez całą noc nie mogła zasnąć, obserwując go ukradkiem w blasku dogasającego ognia. Było coś niezwykłego w sposobie, w jaki oddychał spokojnie, bez żadnego lęku o to, że znajduje się w domu przeklętej kobiety. Czy to możliwe, że istnieje człowiek, który nie słyszał jej historii? Czy może po prostu był na tyle odważny, że przesądy go nie dotyczyły? Tomasz poruszył się i otworzył oczy, jego wzrok natychmiast znalazł jej twarz. Dzień dobry, pani Katarzyna, powiedział ciepło, podnosząc się z posłania. Mam nadzieję, że nie sprawiłem pani kłopotu. Zanim Katarzyna zdążyła odpowiedzieć, usłyszeli głosy na zewnątrz. Jej serce zamarło. Rozpoznała głos babci Zofii, przenikliwy i pełen autorytetu, mieszający się z innymi głosami mieszkańców wioski. Przyszli sprawdzić, czy rzeczywiście obcy mężczyzna spędził noc w domu przeklętej wdowy. Nie powinien pan tu zostać, wyszeptała szybko do Tomasza. Panika chwytała ją za gardło. Ludzie tutaj, oni nie rozumieją. Będą mówić złe rzeczy o panu, jeśli pan zostanie. Tomasz spojrzał na nią z ciekawością, jakby próbował zrozumieć głębszy sens jej słów. Czy pani ma kłopoty z sąsiadami? Zapytał delikatnie. Zanim Katarzyna zdążyła odpowiedzieć, rozległo się głośne walenie w drzwi. Katarzyna Nowak, krzyczała babcia Zofia, wyjdź stamtąd. Wszyscy widzieliśmy obcego mężczyznę wchodzącego do twojego domu. Co za bezwstyd. Tomasz podszedł do okna i wyjrzał na zewnątrz. Zobaczył grupę ludzi zebranych przed domem.
Ich twarze były surowe, niektórzy trzymali w rękach kamienie. Starsza kobieta w czarnej chuście stała na czele tłumu, wskazując palcem na dom jak prorokini zapowiadająca zagładę. Panie Kowalski, powiedział do siebie, ale Katarzyna usłyszała. Odwrócił się do niej z poważną miną. Co tu się dzieje? Dlaczego ci ludzie są tak wściekli? Katarzyna poczuła, że łzy napływają jej do oczu. Musiała mu powiedzieć prawdę, musiała wyjaśnić, kim jest i dlaczego jego obecność w jej domu sprowadziła na niego gniew całej wioski. Oni uważają, że jestem przeklęta, wyszeptała. Jej głos drżał. Mój mąż Stefan zmarł trzy lata temu w tajemniczych okolicznościach, a ludzie wierzą, że ja go zabiłam. Nie własnymi rękami, ale jakąś, jakąś złą mocą, którą mam w sobie. Mówią, że każdy mężczyzna, który się do mnie zbliży, umrze. Tomasz patrzył na nią w milczeniu przez długą chwilę. Jego oczy badały jej twarz, szukając prawdy w jej słowach. Katarzyna spodziewała się zobaczyć strach, odrazę, chęć natychmiastowej ucieczki, ale zobaczyła coś zupełnie innego. Współczucie pomieszane z czymś, co wyglądało jak gniew, ale nie skierowany przeciwko niej. I pan w to wierzy? Zapytał cicho. Katarzyna była zaskoczona pytaniem. Ja... ja nie wiem. Czasami myślę, że może oni mają rację. Stefan zmarł tak nagle, tak boleśnie. Co jeśli rzeczywiście coś we mnie jest nie tak? Tomasz podszedł do niej i delikatnie położył ręce na jej ramionach. Ten dotyk był pierwszym ludzkim kontaktem, jakiego doświadczyła od śmierci męża, i poczuła, jak jej ciało drży pod jego dłońmi. Proszę mnie słuchać bardzo uważnie, powiedział, patrząc jej prosto w oczy. Pani nie jest przeklęta. Jest pani kobietą, która przeżyła tragedię i stała się kozłem ofiarnym dla ludzi, którzy potrzebują kogoś do obwiniania. To, co widzę tutaj, to nie przekleństwo, ale okrucieństwo ludzi wobec kogoś, kto jest inny, kto jest sam. Na zewnątrz krzyki stawały się głośniejsze. Wyjdź z tego domu, obcy, wołał ktoś. Nie wiesz, z kim masz do czynienia. Tomasz puścił jej ramiona i podszedł do drzwi. Co pan robi? Zapytała przerażona Katarzyna. Wychodzę porozmawiać z tymi ludźmi, odpowiedział spokojnie. Nie może pan, oni będą... Będą mówić prawdę, przerwał jej, a ja chcę ją usłyszeć. Tomasz otworzył drzwi i wyszedł na próg, stając twarzą w twarz z rozgniewanymi mieszkańcami wsi górskiej. Śnieg przestał padać, ale powietrze było przejmująco zimne, a ich oddechy tworzyły białe obłoczki pary w mroźnym poranku. Babcia Zofia stała najbliżej.
Jej czarne oczy błyszczały złością i czymś, co wyglądało jak strach. Za nią stało około dwudziestu ludzi, mężczyzn i kobiet. Wszyscy ubrani w ciemne płaszcze i chusty, wszyscy patrzyli na niego jak na skazańca. Jestem Tomasz Kowalski, cieśla z Warszawy, powiedział spokojnie, nie okazując żadnego strachu. Wczorajszej nocy szukałem schronienia przed burzą, a pani Katarzyna była na tyle życzliwa, że mi go udzieliła, za co jestem jej bardzo wdzięczny. Babcia Zofia zaśmiała się gorzko. Dźwięk ten był jak skrzypienie starej bramy. Życzliwa, ty młody głupcze, nie wiesz, w jakie sidła wpadłeś. Ta kobieta to śmierć wcielona, zabija mężczyzn swoją miłością, wciąga ich w swoje diabłe objęcia, a potem patrzy, jak agonizują w męczarniach. Jeden z młodszych mężczyzn, rolnik o zmarszczonym obliczu, podszedł bliżej. Jej mąż, Stefan, był moim kuzynem, powiedział z goryczą w głosie. Silny jak byk, zdrowy jak koń, a ona go zabiła w trzy miesiące małżeństwa. Widziałem, jak krzyczał z bólu przed śmiercią. Widziałem, jak jego ciało drgało w konwulsjach. To ona to zrobiła. Tomasz słuchał uważnie, obserwując twarze ludzi wokół siebie. Widział w nich strach, gniew, ale też coś jeszcze, desperacką potrzebę znalezienia kogoś do obwiniania za nieszczęścia, które spadły na ich wioskę. Jak dokładnie zmarł? Zapytał spokojnie. Pytanie to zaskoczyło tłum. Spodziewali się, że będzie błagać o wybaczenie, że ucieknie przed ich ostrzeżeniami, nie że będzie zadawał pytania. Gorączka, odpowiedział kuzyn Stefana po chwili wahania. Okropna gorączka, która trwała dwa dni. Jego ciało płonęło jak ogień, a ona, ona przy nim siedziała i patrzyła, jak umiera. Nie wołała lekarza, nie prosiła o pomoc. Wiedziała, co się stanie. Tomasz pokiwał głową zamyślony. A inne zgony w wiosce? Czy były podobne? Ludzie wymienili spojrzenia. Babcia Zofia zrobiła krok do przodu. O czym ty mówisz, obcy? Tomasz spojrzał na nią spokojnie. Jestem cieślą, ale podróżowałem po wielu wioskach. Widziałem epidemię, widziałem choroby, które zabijają ludzi w podobny sposób. Czy Stefan był jedyną osobą w wiosce, która zmarła na tę gorączkę? Cisza, która zapadła, była wymowna. Wreszcie starsza kobieta stojąca z tyłu tłumu odezwała się cicho. Było jeszcze dwoje dzieci i stary Michał, ale to było w tym samym czasie. A lekarz? Kontynuował Tomasz. Czy kiedykolwiek przyszedł lekarz zbadać przyczynę tych zgonów? Babcia Zofia machnęła ręką z irytacją. Jakie tam lekarze? Najbliższy lekarz jest w Nowym Sączu. Trzy dni drogi stad. Ale my nie potrzebujemy lekarza, żeby wiedzieć, co się stało. Mamy oczy, mamy rozum. Tomasz rozejrzał się po twarzach otaczających go ludzi.
Zaczynał rozumieć sytuację. To była izolowana społeczność, gdzie przesądy zastępowały wiedzę, gdzie strach był silniejszy niż logika. Gdy ludzie zaczynali umierać z przyczyn, których nie rozumieli, potrzebowali kogoś do obwiniania. A Katarzyna, jako żona pierwszego zmarłego, stała się idealnym kozłem ofiarnym. Rozumiem państwa obawy, powiedział w końcu. Ale czy zastanawiali się państwo, że być może pani Katarzyna też jest ofiarą tej tragedii? Straciła męża, którego kochała, a teraz żyje w izolacji, odrzucona przez społeczność, która powinna jej współczuć. Młody rolnik zacisnął pięści. Ty nie rozumiesz. To diabłe nasienie. Ojciec Wojciech próbował ją błogosławić po śmierci Stefana, ale nawet święcona woda nie pomogła. W tym momencie między ludźmi przedarła się Małgosia, jedyna osoba w wiosce, która jeszcze rozmawiała z Katarzyną. Jej twarz była blada, ale zdeterminowana. Dość tego, krzyknęła. Czy nie macie wstydu? Katarzyna to dobra kobieta, która straciła wszystko. Stefan zmarł na chorobę, nie na jakieś przekleństwo. Babcia Zofia obrzuciła ją pogardliwym spojrzeniem. Małgosia, ty też jesteś naiwna. Ta kobieta cię oczarowała, tak jak oczarowała tego obcego. Ale my nie pozwolimy, żeby więcej ludzi zginęło. Tomasz poczuł, że atmosfera staje się coraz bardziej napięta. Wiedział, że jeden niewłaściwy ruch, jedno złe słowo może sprowokować tłum do przemocy. Ale wiedział też, że nie może pozwolić na dalsze prześladowanie niewinnej kobiety. Tomasz podniósł rękę, prosząc o ciszę, i jego głos zabrzmiał z mocą, której nikt się nie spodziewał. Państwo mają prawo do swoich przekonań, ale ja mam prawo do własnych decyzji. Postanowiłem zostać w wsi górskiej na kilka tygodni. Widzę, że jest tu dużo pracy do wykonania, poprawek chat, napraw dachów po zimie. Jestem cieślą i mogę wam pomóc. Babcia Zofia parsknęła śmiechem pełnym pogardy. Zostać? Tu? Z nią? Wskazała palcem na dom Katarzyny. Ona cię zabije, tak jak zabiła Stefana. Twoja krew będzie na naszych rękach. To moje życie i mój wybór, odpowiedział Tomasz stanowczo. Ale pozwólcie, że zaproponuję kompromis. Dam wam dowód, że pani Katarzyna nie jest przeklęta. Będę u niej pracował, będę się z nią spotykał, a jeśli po miesiącu nadal będę żył i zdrowy, może wreszcie zostawicie ją w spokoju? Tłum zaczął szeptać między sobą. Propozycja Tomasza była odważna, ale też kusząca. W końcu mogliby raz na zawsze udowodnić swoją rację albo odkryć, że przez lata krzywdzili niewinną kobietę. Kuzyn Stefana pokręcił głową z niedowierzaniem. Jesteś szalony. Ona nie zabija od razu. Stefan żył z nią trzy miesiące. Ona czeka, aż zakochasz się w niej, a potem cię niszczy od środka. Tomasz uśmiechnął się gorzko. A co jeśli powiem wam, że moje serce już należy do kogoś innego. Żona zmarła mi dwa lata temu w Warszawie na cholerę. Przyjechałem tu nie szukać miłości, ale spokoju i pracy. Jeśli pani Katarzyna rzeczywiście ma moc niszczenia mężczyzn przez miłość, to przy mnie będzie bezbronna. Słowa te zaskoczyły wszystkich, włącznie z Katarzyną, która słuchała całej rozmowy przez szparę w drzwiach. Poczuła dziwną mieszankę ulgi i rozczarowania. Ulgi, bo Tomasz nie był zagrożony jej rzekomy klątwą, skoro nie mógł się w niej zakochać, ale też rozczarowania, z powodu którego sama nie rozumiała. W tym momencie między ludźmi pojawił się ojciec Wojciech. Jego czarna sutanna kontrastowała z białym śniegiem. Kapłan był mężczyzną po sześćdziesiątce, z siwą brodą i mędrymi, ale zmęczonymi oczami. Co tu się dzieje? Zapytał, rozglądając się po zebranym tłumie. Babcia Zofia natychmiast podeszła do niego. Ojcze, ten obcy człowiek chce zostać u przeklętej wdowy. Próbowaliśmy go ostrzec, ale on nie słucha rozumu. Ojciec Wojciech spojrzał na Tomasza z ciekawością. Jest pan wierzącym człowiekiem? Zapytał. Jestem, ojcze. I wierzę, że Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy. Nie mogę uwierzyć, że pozwoliłby niewinnej kobiecie cierpieć za grzechy, których nie popełniła. Kapłan zamyślił się na dłuższą chwilę. Od trzech lat męczył go wyrzuty sumienia związane z Katarzyną. Wiedział, że powinna otrzymać wsparcie Kościoła po śmierci męża, ale presja społeczności była tak silna, że nie potrafił się jej oprzeć. Teraz patrzył na obcego mężczyznę, który być może dawał mu szansę na odkupienie. Synu, powiedział wreszcie do Tomasza, jeśli rzeczywiście chcesz tu zostać, możesz liczyć na moje błogosławieństwo. Ale proszę cię, bądź ostrożny i módl się regularnie. Babcia Zofia spojrzała na księdza z oburzeniem. Ojcze, jak możecie błogosławić tę bezbożność? Babciu Zofio, odpowiedział kapłan ze smutkiem, od trzech lat widzę, jak ta kobieta cierpi w samotności. Może to jest znak od Boga, że czas na przebaczenie i zrozumienie. Tłum zaczął się powoli rozchodzić. Ludzie byli niezadowoleni, ale autorytet księdza był nie do podważenia. Zostały tylko babcia Zofia, Małgosia i kilku najbardziej zatwardziałych przeciwników Katarzyny. To nie koniec, powiedziała stara kobieta, wskazując palcem na Tomasza. Będziemy czekać, a gdy padniesz martwy u jej stóp, nikt nie będzie mógł powiedzieć, że cię nie ostrzegaliśmy. Z tymi słowami odeszła. Jej czarna postać zniknęła w białym krajobrazie jak zły omen. Tomasz odwrócił się w stronę domu Katarzyny.
wiedząc, że prawdziwa próba dopiero się zacznie. Miesiąc minął jak sen. Tomasz nie tylko przeżył, ale rozkwitał w wsi górskiej, naprawiając dachy, budując nowe płoty i powoli zdobywając zaufanie mieszkańców. Każdego dnia spędzał godziny z Katarzyną, pomagając jej w codziennych czynnościach, rozmawiając z nią o życiu, o stracie, o nadziei. Powoli, dzień po dniu, kobieta zaczynała wierzyć, że może nie jest przeklęta. Może po prostu była ofiarą tragicznego zbiegu okoliczności. Wieczorem ostatniego dnia miesiąca Tomasz siedział przy kominku w domu Katarzyny, patrząc na płomienie tańczące w palenisku. Jutro ludzie będą oczekiwać, że odejdziesz, powiedziała cicho Katarzyna szyciu przy stole. Udowodniłeś im, że nie jestem przeklęta. To już wystarczy. Tomasz odwrócił się do niej. Jego oczy odbijały blask ognia. A co, jeśli nie chce odejść? Katarzyna uniosła głowę, jej igła zatrzymała się w połowie ruchu. Co masz na myśli? Przez ten miesiąc odkryłem coś, czego się nie spodziewałem. Myślałem, że moje serce umarło razem z żoną, ale ty, ty pokazałaś mi, że można kochać ponownie. Inne nie znaczy gorsze, inne znaczy nowe. Katarzyna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Ale mówiłeś im, że nie możesz się we mnie zakochać, że twoje serce należy do zmarłej żony. Kłamałem, przyznał Tomasz, wstając i podchodząc do niej. Kłamałem, żeby ich uspokoić, żeby dać ci szansę na udowodnienie swojej niewinności. Ale prawda jest taka, że pokochałem cię od pierwszej nocy, gdy otworzyłaś mi drzwi. Pokochałem twoją dobroć, twoje współczucie, twoją siłę w obliczu okrucieństwa. Katarzyna stała teraz, jej ciało drżało z emocji. Nie możesz. Ludzie powiedzą, ludzie będą mówić to, co będą chcieli. Przerwał jej, biorąc ją delikatnie za ręce. Ale ja wiem, co czuję i myślę, że ty też to czujesz. Katarzyna spojrzała w jego oczy i zobaczyła w nich prawdę, której tak długo pragnęła. Zobaczyła miłość bez strachu, akceptację bez warunków, przyszłość bez przekleństwa. Katarzyna Nowak, powiedział Tomasz, klękając przed nią, czy zostaniesz moją żoną? W odpowiedzi pocałowała go. Pierwszy pocałunek od śmierci Stefana. Pierwszy pocałunek, który nie niósł w sobie strachu przed przyszłością. Na zewnątrz spadał śnieg, ale w sercu Katarzyny było wiosna. Tydzień później, w małym kościele wsi górskiej, ojciec Wojciech pobłogosławił ich związek. Większość mieszkańców przyszła na ślub, niektórzy z ciekawości, inni z życzliwości, a jeszcze inni, by zobaczyć na własne oczy cud miłości, która pokonała strach. Nawet babcia Zofia przyszła, chociaż stała z tyłu i mamrotała modlitwy ochronne. Gdy Tomasz powiedział: tak, biorę cię, Katarzyna, za żonę, Echo jego głosu niosło się po całym kościele jak obietnica nowego początku. A gdy pocałował swoją żonę, wszyscy obecni wiedzieli, że stali się świadkami czegoś więcej niż tylko ślubu. Widzieli narodziny legendy o miłości, która była silniejsza niż przekleństwo, o człowieku, który widział błogosławieństwo tam, gdzie inni widzieli tylko klątwę. W Wsi Górskiej, gdzie kiedyś szeptano o przeklętej wdowie, teraz opowiadano historię o kobiecie, którą nazwano żoną przez jedynego mężczyznę, który potrafił zobaczyć jej prawdziwą wartość. I wszyscy, którzy słyszeli tę historię, wiedzieli, że czasami miłość rzeczywiście może wszystko przemienić.